Z tej strony White Fox, a to jest pierwszy odcinek z Dark Souls. Ze mną jest Iginus.
Dzień dobry.
I siedzi obok mnie. Jako rycerz.
Jakiś czerwony się zrobiłem.
Dokładnie, od krwi.
Ciekawe czemu. Na, pe na pewno nie dlatego, że jestem mrocznym duchem, który przyszedł cię zaciukać.
Yy, Dzisiaj będziemy jakby nagrywać yy, pojedynek w Dark Soulsach.
A do ilu gramy w ogóle?
Myślę, że do trzech.
<laughs> Nie powiedziałeś? Do trzech, dobra, to jest taka standardowa liczba.
Tak.
No, na moim kanale również odcinki z Dark Soulsów, nawet serię gramy, także...
Także polecam wpaść. No, witaj.
Może ten, możesz pomachać swoim widzom. Dobra, to teraz tak idź po prawo może, co?
Nie mam, mam machanie. Dobra, tak zaraz tam się przejdę.
<laughs> Miałem bardziej na myśli, żebyś tymi schodami poszedł tam, ale dobra.
A jeszcze trzeba ukum pojedynkowy.
Tak, na trzy cztery spróbujmy. trzy cztery.
Cztery. Dobra, ładnie wyszło.
No, prawie się udało.
No u mnie było idealnie.
No.
Yy, l...
Dobra. Czy można powiedzieć, że rozpoczęła się walka już?
Tak.
Dobra, to dalej.
Ja jestem y, magiem, klasą.
Nie będziesz nagrywać?
Albo paladynem, w sumie sam nie wiem.
Ja jestem rycerzem.
Ja mam prawie każdą magię odblokowaną.
O nie!
Dobrze, jesteśmy już po małym cięciu, były, były problemy leciutkie. Już się zażegnaliśmy.
Ktoś do, ktoś do mnie pisze.
Znów? Ach.
Tak, ale szybko odpiszę.
Dobrze, to nawet nie będę robić cięcia.
Dobra. Już. Właśnie chyba ktoś tu nie wie, że nie można pisać, jak się film nagrywa.
Kontynuujmy.
No ale osoba, która do mnie pisze o tym, nie wie tego, miejmy nadzieję.
No tak, to można wybaczyć.
Fireball to jest broń, którą mamy on i ja.
Ych, tak. Ale broni, której ty nie posiadasz, jest moja świetna magia.
Znaczy posiadam, tylko nie mam wykwipowanej.
No tak. I masz inteligencję za mało.
Mm, nie, właśnie chodziło mi o tę halabardę bardziej, wiesz?
A. No, a mi chodziło o magię.
Myślę, że ją bym dał radę wyekwipować.
Ona trzydzieści siły.
No.
No ja sobie dolewelowałem specjalnie do niej. Jako mój zdolny mag. A i myślałem, że, ci się, że mi się uda na to cię złapać. A zaskakujące, czemu ja ci ataków nie przebijam tą halabardą.
No właśnie trochę dziwne, nie?
No ona jest dość duża. Powinno.
Aha, pierwszy.
Aj. Opł- opłacało się. Mam, mam więcej. O! Jak teraz się opłacało.
O nie. Teraz mi się ta mana skończyła.
Ja mam więcej many, bo jestem czarodziejem. Mam więcej stosów na many.
No jasne.
A, myślałem, że weszło.
Mm, prawie.
A teraz mi się stamina akurat skończyła na uniki. No coś czuję, że pierwszą turę to ja przegram.
<laughs> Możliwe.
Jak nie cały pojedynek.
A! Ja na pewno się postaram, żebyś przegrał.
E, wiem. O, dostałeś. Ale mało co.
No, kreskę H P. No. To jest ciekawe w ogóle czarodziej z halabardą.
E, tak.
Pierwszy widzę coś takiego, takie połączenie.
Hmm. Nietypowe.
A, idealnie.
No, w sumie to się opłacało, no trochę więcej mam H P dzięki temu.
W idealnym momencie. No tak, ale chodziło mi bardziej, że w idealnym momencie rzuciłem tego fireballa.
O! Ale unik na styk!
O, na, na, na styk można powiedzieć, że ten unik zrobił.
Tak, to był epicki unik.
Możesz w montażu zrobić jakiś wykres zawsze po jednej rundzie, jak teraz to wygląda, nie?
No, będę mógł.
Jeśli będziesz chciał. Znaczy, jeśli on to zrobi, to nie, to wiecie, wy będziecie wiedzieć. O, koniec pierwszej tury.
Tak. Dokładnie. Będziemy się widzieć na początku następnej. Dobrze, już jesteśmy w następnej rundzie. Siedzimy przed sobą i ruszamy do boju.
Ukłon pojedynkowy.
No tak.
No to odlicz trzy cztery.
Dobra. Trzy, cztery.
No, prawie na styk. Prawie. <laughs> To jest dobre określenie.
<laughs> Pra- tak.
Dobra.
Mocno nie na styku mnie.
Podejście drugie. Podejście number two.
E, tak, może teraz lepiej mi pójdzie.
Albo... No, jakąś inną broń teraz masz. Spoko, jak mamy mieć inną broń, nie ma sprawy.
E. Jestem za.
Ciekawe, ile mi robi ta kosa.
To jest spell.
No tak, ale no wiem, to jest spell kosa.
Tak. Która kradnie ci H P. I mi oddaje. Tak, i mi oddaje.
Ale to jak mnie uderzysz chyba, nie?
Tak. No logicznym. Pyk.
A to mieczyk jest fajny.
Aj! Nie wyszła kontra, oj.
A, bo ty mi próbujesz kontrę zrobić, no dobra.
U! Już...
O, ja nie mogę, ale się wkopałeś teraz.
Tego to łatwo dożować, te kule.
Tak, ale jak już cię trafi, to masz przewalone.
Zwłaszcza z moją ilością H P.
Ja mam trochę wyższy level, ale proszę nie mówić, że oszukuję, bo się White Fox na to zgodził. Także nie proszę mnie obwiniać o oszukiwanie.
Tak.
To jest walka honorowa, tak? Czasami się walczy z mocniejszymi i się wygrywa czasami.
Yy, tak. I to dość często się walczy z, z, zawsze przeciwnik ma przewagę.
No właśnie, bo często, często, często ci, bo zdarza się, że ci mocniejsi się ten, bawią się z przeciwnikiem i później tak le-, lekceważą go i przeciwnik to wykorzystuje. Ja tak raz miałem w Dark Souls. Mnie typ po prostu le-, lekceważył mnie praktycznie, może nie lekceważył, tylko mnie tak no, gnoił, że tak powiem, a w końcu go zabiłem, także no.
No i... Aj, myślałem, że unik wejdzie.
Jakim cudem ciebie to nie trafiło?
Unik w tył zrobiłem.
A, to nie zauważyłem. Masz chyba leciutkie lagi, ale nie, chyba, nie, nie, nie wydaje mi się.
Wiesz co, bo w tył to ciężko zauważyć może uniku.
No nie. Możliwe.
O, weszło.
<laughs> Tak.
Cio, cios za cios.
No, dokładnie. Tylko moje ciosy to tak niby cię ranią, ale trochę nie do końca.
No. Ach. Aj, to za długo się inkatowało. Oj, zaraz pewnie druga runda się skończy.
A! Nie! Jak ja to zwaliłem teraz? Myślałem, że masz kiepskie H P.
O! Myślałem, że ci się mana skończyła, jak tak robiłeś.
Bo się skończyła.
To, to czemu?
Pomyliłem przedmioty.
A.
Spoko, mam popielnego Estusa, który mnie odnawia.
No ja też. O, lepiej wytajmingowałem.
O. Pierwszy Estus leci.
<laughs> To nieźle. A ty ich masz chyba czternaście?
Yy, w tym momencie mam pięć, bo normalnie mam sześć. Ty masz więcej, no ale...
A, no.
Yy, większa ilość Estusów to jest taka rekompensata tego, że mam troszkę wyższy level.
Yy, tak.
<laughs> Komuś się mana skończyła.
A ktoś dostał halabardą. I to po raz dwa.
Ktoś znowu dostał halabardą. A tym razem ktoś uniknął halabardy. A tym razem ktoś porządnie dostał mieczem.
A. Yy, tak.
O kurwa.
Tak myślałem, że już nie rzucisz kolejnej kuli. Tak mi się wyliczyłem.
Do, dobrze, że żeś to wyczaił, można powiedzieć.
No. Aj. Ciekawe czemu akurat ja dłużej ten, tą halabardą ładuję jakby ten atak mój.
Może jest cięższa po prostu, ale to wtedy byś mi powinien przełamywać, myślę, ataki.
No na pewno ona jest ogromna, większa od twojego miecza.
No. <laughs> Mój miecz jest fajniejszy. Hmm. To jest dobre wyjaśnienie.
A wiesz, wiesz co, a jak trzymasz wielki miecz w jednej ręce, to też przełamujesz ataki?
E, nie wiem, możliwe? Chyba nie.
No to może...
Czy nie wiem, bo ja...
Możliwe, że właśnie, że dlatego nie przerywam, bo ja ją zazwyczaj w jednej ręce trzymam.
Nie no, cały czas praktycznie w dwóch trzymasz.
Tak, ale bo ja speli używałem wcześniej. Teraz w dwie ręce trzymam ją.
A, no tak. Że ale jak atakujesz, to zwykle masz dwóch rękach chyba.
No bo ja szybko zmieniam na nią.
Już kurde, coś przestałem uniki robić pod tą halabardą.
No. Bo ona ma większy zasięg też. W końcu broń drzewcowa, jakby nie było.
No tak.
Oj, oj, oj.
A!
Jakim cudem ty nie dostałeś?
Nie, bo to tak gdzieś niby mnie trochę trafił, ale zbyt nisko, żeby...
Oj.
O, koniec.
No i po drugiej rundzie.
Tak.
Widzimy się w trzeciej. Już po cięciu. Mieliśmy małe problemy techniczne, ale już jesteśmy. I też mamy trzecią rundę.
W międzyczasie mnie... Tak, a w międzyczasie mnie inny gracz zaatakował, ale na szczęście sobie bez problemu poradziłem, także spoko.
No tak. Także jeszcze ukłon pojedynkowy.
A, poczekaj, bo <laughs> trzy, cztery mamy robić, przecież zapomniałem.
No tak.
Dobra, trzy, cztery. Tylko ja za wcześnie, za późno.
No.
Dobra, dobra, za wcześnie.
No.
Nie, nieważne, walczymy.
Jakoś przeżyjemy to.
Tak.
Magia.
O nie, to było strasznie irytujące.
Magia. A, myślałem, że ci atak przer- przerwę tym.
Dobry początek.
O, teraz przerwałem.
Ty... A, bo przerywasz mi, jak mam jeden miecz tylko.
Nie, teraz też przerwałem.
Mm.
Aha. Coś szerzej mam lagi.
Nie no, normalnie chodzisz u mnie.
No, to ja byłem o wiele dalej, a dostałem obrażenie od twojego miecza.
Na filmie się później zobaczy.
No tak.
E, przez chwilę było blisko i by się skończył już ten odcinek, ale na pewno nie chcecie jeszcze.
Na pewno ja nie chcę. Nie to. Kula ognia!
O! To jest najpopularniejsza broń w grach fantasy.
Tak, tylko to nie... To, czy Dark Souls to fantasy?
No tak.
Hmm. Poniekąd.
Znaczy, tak mi się wydaje, no to jest takie dark fantasy, no to nie tak jak Warhammer Fantasy Battle. Tam jest wiele... Znaczy ja też do końca lore Dark Soulsów nie znam, bo to jest zawiłe dość mocno.
Oj tak.
Ale, ale ty się obkręciłeś i mnie o trzysta sześćdziesiąt.
Serio?
Tak, i mnie walnęłeś tym mieczem. Oj, po trzeciej rundzie.
No, a wydaje mi się, że jakieś lagi miałeś. Może się naprawić.
Ja też tak czuję. Bonus, bonusowa czwarta runda, specjalnie dla was.
Dogrywkę może zrobić. Aha.
Dobrze, jesteśmy w czwartej bonusowej rundzie. Stoimy obok siebie, a on wymachuje sztyletem.
To jest bardzo fajne, to jest taki miecz świetlny. Od razu bez ukłonu walczymy, tak?
Bez? No okej.
No, to jest taki bonusowy, nie?
Okay. Ty. A! Unik zrobiłeś.
Unik bardzo dobry.
Ech. Nine! O! Udało się!
<laughs> Nine. <laughs> Nie, bo tak mówić po niemiecku.
<laughs> Tak. Niemiecki język jest śmieszny.
No. Zwłaszcza, jak, zwłaszcza słowo motylek.
Tak. Ukochany Schmetterling. O! Teraz nieźle weszło to.
Dobra, wkurzyłem się.
O, o wielki miecz on bierze.
Jest mocniejszy, ja wiem, że tego nie lubisz.
Eee, nie lubię go, bo on mi dużo obrażeń bije.
No i przebija twoje ataki, nawet jak halabardą jesteś.
Wiesz co, jakbym miał wielki miecz, to też by przebijał. Tylko nawzajem byśmy się sobie przebijali.
No tak.
Nadal ci przebiję, też ci przebijam, tylko ty, ty szybciej atakujesz.
No właśnie.
O, co ty?
A! Właśnie nie wiem, co ja zrobiłem tutaj. Dałem się jakoś obić. To jest przeciwieństwo poprzedniej rundy po prostu.
No. O! Ładny unik to był. Aj, nie wszedł unik, kompletnie.
A nawet jak mnie nie trafisz, to i tak jest efekt dźwiękowy ob obrażeń.
E, tak, tak.
Po prostu nie dostaję.
No. Bo unik akurat wtedy robisz. O, teraz...
Aha, trochę dostałeś.
Tak, ale niewiele.
No bo tak ledwie cię trafiłem.
Aj, teraz... Oj, nie opłacało się kompletnie.
Oj tak.
O! O! Zdążyłem!
Ledwie.
Czy znów się to skończy teraz?
Większy zasięg. Halabardy. Ej. A, myślałem, że... Myśl... Wiesz co, jakbym ci atak teraz nią przerwał, to by się nie skończyło.
Dzięki za walkę.
Też dziękuję, ale znów przegrałem, <laughs> jak sobą walczyłem. Nieważne, czy to Age of Sigmar, nieważne, czy to Age of Sigmar, czy Dark Souls, jak przegrywam z tobą.
Cztery razy. Chyba że na moim kanale to wygrałeś w Age of Sigmar.
No tak.
No.
E, no nic.
Ale ja mam trzy do jednego w sumie. Hmm.
Hmm. My pożegnamy się w innych światach. Ja byłem White Fox, on był Iginusem. Chcesz coś dodać?
Chciałbym dodać, że sam się mogę przedstawić, żebyś mnie nie przedstawiał, ty gamoniu jeden.
Nie, ja będę.
Trochę za, trochę za mocno.
Także to były jego ostatnie słowa. Do widzenia.